Coś przepił, gardła mamy gotowe. Oczywiście kapela się również dołącza i taki króciutki prezencik od nas. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech pod stołem zaśnie. I 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Wszystkiego najlepszego od kapeli, od wszystkich gości, od organizatorów. I teraz, proszę Państwa, taki skromny prezencik w formie muzycznej na specjalne życzenie. No jeszcze może nie oberek, aczkolwiek też będzie specjalna piosenka z okazji urodzin. Raz mi się zachciało światowej rozkoszy, sprzedam pelerynę za 30 groszy. Wziąłem ją na rączki, jak swoją dziewczynę. Łzy mi popłynęły na mą pelerynę. Wziąłem ją na rączki, jak swoją Dziewczynę. Łzy mi popłynęły na mą pelerynę. Moja peleryna po ziemi się wlecze, a za mną bezpieka se gardłem siecze. Wziąłem ją na rączki, jak swoją dziewczynę. Łzy mi popłynęły na mą pelerynę. Wziąłem ją na rączki, jak swoją dziewczynę. Łzy mi popłynęły na mą pelerynę. Moja doliną miałem cię nie pijać, ale se pomyślał, na cóż mi go zbijać? Nie trza mi na żonę, nie trza mi na dzieci, tylko na spirytus, co przez gardło leci. Nie trza mi na żonę, nie trza mi na dzieci, tylko na spirytus, co przez gardło leci. Raz mi się zachciało światowej rozkoszy, Sprzedam pelerynę za 30 groszy. Wziąłem ją na rączki, jak swoją dziewczynę. Łzy mi popłynęły na mą pelerynę. Wziąłem ją na rączki, jak swoją dziewczynę. Łzy mi popłynęły na mą pelerynę. Wielkie brawa, proszę Państwa.